Z tej strony Mateusz Wiatr z bloga Finanse dla Seniorów. W tym odcinku opowiem trochę więcej na temat 14. emerytury. Przedstawię informacje takie podstawowe, tak? Czyli kiedy zostanie wypłacona, kto ją otrzyma i od czego to zależy. Zacznijmy od samego początku. 14. emerytura została uchwalona w Międzynarodowy Dzień Kobiet 8 marca bieżącego roku. Prezydent Andrzej Duda podpisał ustawę o tym dodatkowym właśnie rocznym świadczeniu pieniężnym zarówno dla emerytów, jak i dla rencistów. Za ustawą zagłosowało 420 posłów, przeciw było 19, a 12 wstrzymało się, ale to jest taki szczegół. Co dokładnie jest w tej ustawie? Tak, ustawa z tego 21 stycznia bieżącego roku zakłada, że dodatkowa 14. emerytura będzie przysługiwała osobom, które na 31 października 2021 roku, a więc ten dzień dopiero nadejdzie, będą miały prawo do jednorazowego świadczenia długoterminowego, tak, które jest tutaj wymienione w ustawie, czyli na przykład emerytury, renty, renty socjalnej, czy też świadczenia przedemerytalnego. Czyli 14. emerytura czy innych świadczeń nie otrzymają osoby, których prawo do tych świadczeń, o których wspomniałem, będzie zawieszone. Przejdźmy do konkretów, kto otrzyma tą 14. emeryturę. Co jest najważniejsze, o 14. emeryturę nie trzeba nigdzie wnioskować, nie trzeba żadnych pisać pism i tak dalej. Zostanie ona automatycznie wypłacona. Oczywiście będzie przysługiwać tylko uprawnionym do tego świadczenia i 14. emerytura zostanie wypłacona z urzędu w terminie wypłaty listopadowych świadczeń. Tutaj jest kilka takich kwestii, ponieważ w wyjątkowych sytuacjach to świadczenie może zostać wypłacone w grudniu bieżącego roku, na przykład w przypadku świadczeń zasiłków przedemerytalnych oraz w styczniu może być taka sytuacja, że dopiero ta 14. emerytura zostanie wypłacona dopiero w styczniu przyszłego roku, tak, czyli w styczniu 2022 roku. W przypadku okresowo co kwartał wypłaconych świadczeń z ubezpieczenia społecznego rolników. Ile będzie wynosić ta 14. emerytura? 14. emerytura może być maksymalnie równa kwocie minimalnej emerytury, która obecnie wynosi 1250 zł i 88 groszy. Mówimy tutaj o kwocie brutto.
Obecnie minimalna emerytura, renta, tak, z tytułu całkowitej niezdolności do pracy, czy też renta rodzinna i renta socjalna wynoszą te 1200 zł brutto. Natomiast renta z tytułu częściowej niezdolności do pracy to 900 zł brutto. Pełną kwotę, kto otrzyma pełną kwotę? Pełną kwotę otrzymają osoby, czyli tutaj świadczeniobiorcy, to się tak nazywa, których świadczenie podstawowe nie przekracza 2900 zł brutto. Czyli jeżeli otrzymujesz emeryturę właśnie 2900 zł brutto, to otrzymasz pełną czternastkę. A co jeżeli otrzymujesz kwotę emerytury powyżej tej kwoty 2900 zł brutto, na przykład 3000, 4000 zł brutto, to już jest szaleństwo. Więc osoby, których te świadczenia przekraczają ten określony limit tej kwoty 2900 zł brutto, otrzymają 14. emeryturę tutaj pomniejszoną zgodnie z zasadą złotówka za złotówkę. Czyli na przykład jeżeli twoja emerytura wynosi 3000 zł brutto, brutto, nie netto, to jest kwota jeszcze przed opodatkowaniem. Czyli czternastka będzie przysługiwać kwocie mniejszej o 100 zł. Więc tutaj jest ten próg przekroczony o te 100 zł, czyli to świadczenie będzie pomniejszone o te 100 zł. I tutaj takie kilka takich ciekawostek statystycznych. Wedle wstępnych szacunków zarówno właśnie 14. emerytura, jak i inne dodatkowe świadczenia dla emerytów zostaną wypłacone, w sumie otrzyma je 9,1 miliona osób, w tym w pełnej wysokości będzie przysługiwać około 8 milionów. To jest bardzo dużo, dużo osób. Szacuje się, że na 14. emerytury z budżetu państwa, czyli tak naprawdę z naszych podatków, zostanie wydanych około 11,4 miliarda złotych. No i ta wypłata dodatkowych świadczeń ZUS może w odczuwalny sposób wesprzeć budżet domowy niejednego świadczeniobiorcy. Także dziękuję serdecznie za wysłuchanie pierwszego odcinka na temat finansów osobistych na emeryturze. W dniu dzisiejszym dzisiaj omawiałem właśnie 14. emeryturę. Zachęcam do komentowania, do subskrybowania i śledzenia kanału oraz do bezpośredniego odwiedzania strony finansydlaseniorow.pl. Dziękuję, do usłyszenia.